W piątek 23 czerwca po raz ostatni w tym roku szkolnym uczniowie usłyszeli dzwonek. Po wielu miesiącach nauki rozpoczęły się upragnione wakacje.
Nadszedł wreszcie ten tak bardzo oczekiwany dzień, kiedy zadzwonił już ostatni dzwonek, odbierzecie świadectwa szkolne, na 2 lata pożegnacie się z murami szkolnymi, koleżankami i kolegami. Dzień, w którym na 2 miesiące odstawicie od siebie podręczniki, zeszyty ćwiczeń. Nie będzie rannego wstawania i nie będzie stresu, który zawsze towarzyszył Wam przed kartkówką czy sprawdzianem. Ale zakończenie roku szkolnego to czas na podsumowania i podziękowania. I ja dzisiaj z całego serca pragnę podziękować tym wszystkim uczniom, którzy godnie reprezentowali Szkołę Podstawową imienia Jana Brzechwy w Żarowie.
Uroczysty apel, świadectwo w garść i można zapomnieć na długie tygodnie o podręcznikach i zeszytach. Uroczyste zakończenie roku szkolnego odbyło się we wszystkich placówkach oświatowych na terenie gminy Żarów. Oprócz uczniów, grona pedagogicznego i dyrekcji szkoły, w uroczystościach podsumowania 10 miesięcy ciężkiej pracy w szkole uczestniczyli również zaproszeni goście. To był także wyjątkowy dzień dla dyrektor szkoły Urszuli Rurasz, która podziękowała za 7 lat swojej pracy na tym stanowisku. Podziękowania na jej ręce złożyli także burmistrz Leszek Michalak, Rada Rodziców oraz uczniowie szkoły.
Dobro dzieci, dobro szkoły. W każdej sytuacji zawsze znajdowaliśmy takie rozwiązanie, żeby szkoła nie tylko istniała, nie tylko się rozwijała, ale osiągała to wszystko, czego byliśmy przed chwilą świadkami. Te wszystkie osiągnięcia. Pani dyrektor, raz jeszcze za te lata bardzo, bardzo dziękuję. A wam, drogie dzieci, chcę życzyć, żeby te wakacje, które właśnie się rozpoczynają, były tymi najpiękniejszymi wakacjami. Pełnymi słońca, którego w tej chwili brakuje, pełnymi uśmiechu, pełnymi wspaniałych przygód. Bawcie się, odpoczywajcie i nie powiem, że do zobaczenia we wrześniu, bo to jeszcze dużo czasu.
Że bycie przyjacielem tej szkoły nie jest trudnym zadaniem, bo tutaj w tej szkole spotykaliśmy my, Zespół Ośrodka Pomocy Społecznej, ludzi wyjątkowych, ludzi z pasją, ludzi, którzy kreatywnością niejednokrotnie zaszczepiali i powalali na kolana, ludzi niezwykłych. I to jest wielka przyjemność i chyba nikogo nie zdziwi, że Zespół Ośrodka Pomocy Społecznej nadał tytuł przyjaciela Zespołu Ośrodka Pomocy Społecznej właśnie pani dyrektor Urszuli Rurasz. Pani dyrektor, Z ogromnym podziękowaniem za nieustającą miłość do człowieka, tego małego i dużego, za profesjonalizm, za pasję i za pokój w sercu chyba najbardziej. Dziękuję serdecznie. Kochani, a Wam życzę wspaniałych, niezapomnianych wakacji.
Za osiągnięte wyniki nauczania, reprezentowanie szkoły na arenie sportowej podczas lokalnych uroczystości, w samorządzie szkolnym, chórze szkoły, dyrektor szkoły Urszula Rurasz wspólnie z burmistrzem Leszkiem Michalakiem i Zbigniewem Wasikiem, przewodniczącym Rady Rodziców, nagrodziła wyróżnionych uczniów.
Nie zabrakło także podziękowań dla rodziców. W tym roku szkolnym szkoła przyznała tytuł Przyjaciela Szkoły Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Żarowie, Zbigniewowi Wasikowi, przewodniczącemu Rady Rodziców, Agacie Kowalczyk, Agacie Koniecznej, Robertowi Jagle, prezesowi Zarządu Regionu Wałbrzyskiego, Łukaszowi Trestce, Michałowi Kozakowi i Mirosławowi Becher.